Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Ciecik, a to kolejny odcinek z gry Dusk. Dobra, lecimy dalej przed siebie. Jeszcze parę misji zostało, a myśmy jesteśmy w piekle czy gdzie? <clears throat> Sorry za chrypę. Okej. Nie wygląda to zachęcająco, w szczególności, że musimy bardzo dużo rzeczy pozbierać. A jak musimy się tak dowalić, to znaczy jedno. O, jeszcze moździerze, super. Coś czuję, że będzie jakiś chyba turbo boss. O, ja cię kręcę. Dobra, co tutaj? Okej. Super. Co tu jest? Mydło. Mhm, moździerze. I inne duperele. Co to może oznaczać? Będzie tutaj jadka. I to naprawdę sroga jadka. Dobra, pozbieraj se to. Tam jest jakieś jeszcze drzewo. O, super. Fajny stołek. A nie, jeszcze zamarznięty w dodatku. Albo w ogóle zastygnięty. Zwał jak zwał zresztą. Okej. Dobra, dawaj te moździerze. I otwieramy to pieroństwo. Mm, to tak. Aha. To jeszcze za mną leci. Tam też coś le... Ja cię kręcę. Bijcie się nawzajem, dziękuję. O, podwójnie. Pięknie. To lecimy dalej. Ślizga rób. Jak, one, a jak oni się będą nawzajem wybijać, to też dla mnie jest o wiele lepiej. Proszę, kusza. Dobra. Trzy. Czterech. Chyba było nawet czterech. Okej. A jeszcze jeden jest. Pięciu było ich. Dobrze wiedzieć. Okej, no to lecimy dalej. O, widzę, że mi się coś tutaj odnowiło nawet. Morale sto, zdrowie sto dziewięćdziesiąt osiem. Nieźle. Dobra, ten karabin szturmowy. O, ja cię kręcę, serio.
Dobrze, że wy się nawzajem potraficie wybijać, nie? Auć. Dobrze, że nie macie tego friendly fire. Okej, zdechło? Zdechło, super. Mm, potrzebowałbym... Dobra, nie potrzebuję. Mi się moździerze teraz przydadzą. No dobre pytanie. Okej, zapisz. Otwierają się drzwi świątyni, super. O, pękło. Super. Dobra. No widzę, że... Ja pierniczę, co wy tam... Aha, to wy żeście są. Okej, no i po, po, po problemie. Fajnie, jakby to już za mną nie latało. Dziękuję bardzo. Nie wygląda to zbyt fajnie. Okej, zapisz. Nieczysty ołtarz. Strzel w niego. Dobra. Dobra, może... Podnoszący się wiatr przyniósł smród gnijącego mięsa. No super, no i co dalej? Okej, jakieś tornado przyszło. Mm, dobra. Weź mi tam może morale. Mhm. Okej, ale co ja mam potem tu zrobić? Bo ja sam nie wiem. Chyba że muszę to całe zestrzelić. To jest też jakaś opcja. Mm. No ja tam nie wiem teraz co zrobić. Um, nie wiem, uciekać? Bo nie mam pojęcia. Tylko pytanie gdzie?
Dobra, uciekamy przed tym pieronem. O, full ammo. Zajebiście. Fajnie, że potrzebowałbym to, dziękuję. Morale jeszcze mi do zero. Dobra, teraz pięćdziesiąt. Tu jeszcze potrzebuję co? Klucz, o nieźle. I to czerwony. Otwórz to. A to co, nabożeństwa? Chyba ja. Ja jeszcze mnie od heretyków wyzywają. To mnie by się wszystko zgadzało. A i ten leci z tym ognistym mieczem. Mm, karabin szturmowy. No, umarłeś. Ilu was tu jest? No. Czemu wy mnie wszyscy zabić chcecie? Odkryłem sekret. Super. Sekret tak ukryty, że był widoczny wszędzie. Zanim ja to pozbieram, ja bym chciał tutaj... A to na jedno wychodzi tak naprawdę. A daj mi super strzelbę. Mogę to tu otworzyć? Ała. Umierasz? Dziękuję bardzo. No co za... Menda jedna. No, umarłeś. Fajnie, jakbym tak nie spadał co chwila. No. Super, jeszcze trzech naraz. No to jeszcze ładnie. No ja jeszcze ci mnie tu podłażą pod lufę.
Pistolet, miecz, moździerz, kusza, karabin myśliwski. No dobra, niech będzie ten karabin myśliwski. Jeszcze, że chcę stuknął monitor. Fajnie, że umarłeś. Jak mnie ciulnął. No. Odkryłem sekret. Ciekawe jak. Nie wiem, coś się otworzyło, ale... O. Super, święte zdrowie. Zajebiście. Zapisz. Okej. No i co ja zrobiłem? Kółko, ale po co? Fajnie, że swojego pobratymca zabiłeś. A, tu jest, żeby ten czerwony klucz otworzyć. Czyli drzwi z czerwonym kluczem. Dobra. Ilu was tam jest? O, zdobyłem jeszcze nitownicę, zajebiście. Gdzie dwadzieścia pięć, o kurde. Dobra. Szczerze? Bardziej by się chyba przydało ee, naboje do kuszy. O, ja cię kręcę. Ładny to ma zasięg. Fajnie, że swoich zabijacie, ale mniejsza o to. No patrzcie go. O, portal. To już chyba koniec, chyba koniec tego rozdziału. Tak, zakończ poziom. Myk. trzy na cztery, no prawie wszystkie sekrety. No nic. Dzięki bardzo za uwagę. No i do usłyszenia. Hej!